Siemano, dzisiaj przychodzę do Was z pewną sprawą, a mianowicie wiele osób rzuca mikstury miotane w zły sposób, rzucając je na przykład przed siebie. I tak jak mamy miksturę ośmiominutową, to szybkość, czyli efekt dostajemy na przykład na o wiele mniej, w tym przypadku trzy minuty trzydzieści trzy sekundy. W przypadku, kiedy rzucimy miksturę pod siebie, to z tych ośmiu minut zyskamy tylko siedem. A więc pytanie brzmi, jak uzyskać pełne osiem minut efektu z mikstury miotanej? Sprawa polega na tym, aby rzucić miksturę w odpowiedni sposób. Jak to zrobić? Rzucamy ją nad siebie. Wtedy mikstura nas trafia z góry i rzeczywiście dostajemy pełne osiem minut. Jak widzicie, jak rzucę ją przed siebie, jestem daleko od rozbryźgnięcia mi- mikstury, no to dostaję o wiele mniejszy e, czas efektu. Jest on zależny od tego, jak blisko mikstury jesteśmy, więc jeżeli chcecie mieć sto procent czasu e, z mikstury, no to musicie ją rzucić po prostu nad siebie, żeby mieć rzeczywiście te osiem minut, tak jak jest napisane w anotacji.